Ej, pokażę wam teraz zdjęcie. Na tym zdjęciu wy musicie mi powiedzieć, co wy widzicie, dobra?
Mhm.
Co jest na tym zdjęciu przedstawione. Okej?
Mhm.
No. I co ty widzisz na tym zdjęciu? Mów w głos, co widzisz, nie?
No.
Co tutaj widzisz?
Pięć jakichś
No.
różowych wiszących.
No.
Nie wiem czego.
A ty? Co tu widzisz na tym zdjęciu? Co ci to przypomina? No.
Nic, nie wiem, o co chodzi.
No, to zdjęcie coś, na tym zdjęciu coś jest, nie?
Mhm.
No i co na tym zdjęciu jest?
No, pięć jakichś różowych.
5 różowych jakichś tych? No ale przyjrzyjcie się dokładnie. No na pewno... Co ci to przypomina? No to jest tak jak jest, tak o. Można tak popatrzeć, no. Tak coś przypomina? Tak? Do góry nogami?
Mm-mm.
Nic? Nic a nic?
Nie.
No... Na przykład, nie? Co widzisz na tym zdjęciu? No, poszedłeś w dobry trop, że jest 5 różowych coś.
To co ci powiedziałem.
A jak nie 5, tylko 4? 4, co tu jest 4?
No, czterech tutaj jest. Tutaj nie ma czterech, tylko jest.
Jest 4. 4 widelce.
Co?
Teraz ci powiem 4 widelce. Widzisz 4 widelce tutaj? To są widelce.
Mhm, no.
No, no. Ale gdzie są te widelce? Pokaż mi. No.
A, ja już wiem chyba.
No, zaraz powiesz, no. Widzisz? 4 widelce czy nie? Dalej nie widzisz 4 widelce?
Nie.
No ale ja ci już powiedziałem, naprawdę, przysięgam ci, że tu są 4 zdjęcia. Widelce.
Gdzie?
<laughs> A ty pokaż gdzie.
Tu.
No. Ale co, tu, to? To? To jest całe 4 widelce. Całe 4 widelce, no. No widzisz czy nie?
Ale to jest iluzja optyczna.
Jaka <laughs> iluzja optyczna? Żadna iluzja optyczna, to są ułożone cztery widelce ułożone na ręczniku różowym.
No tutaj są.
Widzisz czy nie?
No widzę.
Gdzie? Pokaż.
Tutaj jeden, drugi, trzeci i czwarty.
Teraz widzisz?
Mhm. No i tutaj jest. Ale to mi się zmieniło w sekundę.
Ale <laughs> zmieniło się w sekundę, jak ci powiedziałem, tak? Bo mama dalej nie widziała, póki jej nie rozrysowałem, wiesz? Że tu przybliżyłem, tu jest jeden po długości, drugi, trzeci i czwarty na ręczniku. Ona mówi, a gdzie tu ty masz ręcznik? Dobre, nie?
Mhm. No.
<laughs>